Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy ciąć utrawy. Już zaczynać powoli, dziadek już wyjeżdża. Ciasno tutaj wam powiem, bo to trzeba z łukosa wjechać, wyjechać. Dziadek chyba będzie ciąło, jak widzieliście, od gnoju jeszcze pozostawało, trzeba tam to pościągać. Ue! Dziadek to jest. Dziadek. Dechę wyrwał. O, to to trzeba pościągać od gnoju, bo bo naprawdę. Z tym po co jeździć jak gnój. Nie wiem, ciężko wam powiem, nie gadałem nic w tamtym odcinku, ale ciężko się ciągnikiem wyjeżdżało tego. I dwa razy wziąłem, dwa razy wziąłem gnój, a potem już się nie, nie chciało na trzy zęby. Ale gdzieś tam gada, ja tam go słyszę. A nie zwalasz? A po co? O, no i dziadek to wymyśla. Bóg wie co, młotek i trzeba wypuknąć tą blachę i tą deskę. Znajdziesz bałagan. Bo to i drzewo, i to i tamto, kotyk miałczy. No i nie dokończyłem wam. A to za chwilę wam dokończę, bo będziemy wypukiwać. Tamto to za chwilę wam powiem. Nie dokończyłem wam właśnie. No a potem taczkami musieliśmy wozić. No bo nic nie dało rady. Na widły, trzy widły to za mało by musiało być. Pięć to wtedy by coś dało, a tak to no to jak widzicie, o. Nie zdaje to egzaminu. No i ciasno wam powiem tam jest. Że by trzeba by było, by się przydało ładowarka taka mini, to wtedy tak. Może kiedyś, ale nie na tyle sztuk co jest tam. Aby było co trzydzieści, to może będziemy co dwa czy co trzy taczkami wywozić i dobra. No co. Dziadek poszedł noże ostrzyć do samasza, no i będziemy ciąć pomału, zakładać i ciąć. Tutaj o, jak widać tą trawę, no i tam będziemy ciąć ze zbożem, co tam jest siana, trawa.
Dziadek już za sterami, jadzie tam ciąć, jak mówiłem. Tyłem, bo nie chcę zboża gnieść, bo to wiadomo. Ciasno, ja tam też nie będę tak blisko, bo wiecie, kamienie, bezpieczeństwo najważniejsze. No, tu pryzma. Ale wam powiem, czuć jak kiśnie. Pomału. Wiadomo, czasami są niezgodności na filmikach, poza filmikami, jak to wiadomo, wszędzie, czy, czy z rodzicami, czy nie z rodzicami. Jak to wiadomo, każdy ma inny ten, swoje zdanie, o. Ale psy tu wydeptały. Ścieżkę. Uważaj. Uważaj! Już dziadek raz stodołę no, że widłami rąbi. Wam powiem. A tutaj ciasno, no. Jak widzicie, nie jest letko, ale nie wiadomo, trawę chcieliśmy wsiać, bo mówimy, tutaj kombaj cofać musiał tego, a tak też nie będzie musiał, no. Normalnie. Oj, żeby znów nie było. Ej! Tu.
Jadę daj, bo
No, no, a co ja ci spadę, no. Nie może wyjechać, bo bruzda głęboka od łorana i się kopie. Ale chyba wyjadzie, miejmy nadzieję, że da radę, bo się kopał trochę łopatą, to podkopałem i... O, teraz tak, dobra. Ładnie wylazł, to tak to się kopał, opon nie ma, to wiecie jak to jest. Dziadek golił tutaj górkę, siewki jeszcze trochę zostało. Utraw u nas tak wygląda. Wiadomo, pierwsza była lepsza, ale druga też nie jest zła. Jeszcze trawa tam, tam jest co, tam ta kępka została, to jest ta. Po drzewie karpa została. I tak jest, i tak trzeba ją omijać. To była wierzba kiedyś płacząca. Wiecie, jak widzieliście na filmiku, u nas po kawałku zawsze nie ma, bo nie chcemy. Naraz tyle, bo może deszcz, może co. A my wolim siano trochę, też nic ani mieli zapasu. Tak wygląda tu putraw. Z dwa, trzy tygodnie będziemy i tu kosić powoli. Sąsiedzi o, już chcieli, już siano prawie mają, a u nas czekaliśmy, mieliśmy w poniedziałek ciąć. No ale mówię, tniemy dzisiaj, pogoda coś się chmurzy, ale to zawsze kiedy wyschnie, o, widać jakie utrafia. A. Siedem, sześć może będzie belków.
Znów będziemy lać gnojówę. Jak się zbierze, o, tam bociek chodzi. Może to przyniesie <laughs> hehe komuś. Bociek, bociek, przyniesie coś? Chyba nie, mówi. <laughs> Pożartować zawsze można. Idzie se bocian. Mówię, trzeba pociąć, bo już trawa ładna. Już drugi raz. Może ze cztery razy się zetnie. Zobaczymy, jak to będzie. W Boguszewcu to co niedawno cięliśmy. Niedługo zrobimy jakieś obchody zbożów, jak wyglądają, bo niedługo żniwa. To u nas jest siódmego czerwca. Tak jak ktoś mówi, będę mówił. Daty, wiadomo, filmiki z opóźnieniem dodaję. Nie codziennie, bo abym codziennie miał, to by raz, dwa i nie było. A i zresztą tak czasu też nie ma, bo to to się robi, tamto wiadomo. Wszystkiego się nie pokaże na kamerce. No, a tu dziadek tyle obciął. Siewka była rzadsza, bo wypaliło. Górka jest lepsza. To za to górka nadrobi. Dziadek golił tutaj górkę, siewki jeszcze trochę zostało. Utraw u nas tak wygląda. Wiadomo, pierwsza była lepsza, ale druga też nie jest zła. Jeszcze trawa tam, tam jest co, tam ta kępka została, to jest ta. Po drzewie karpa została. I tak jest, i tak trzeba ją omijać. To była wierzba kiedyś płacząca. Wiecie, jak widzieliście na filmiku, u nas po kawałku zawsze nie ma, bo nie chcemy. Naraz tyle, bo może deszcz, może co. A my wolim siano trochę, też nic ani mieli zapasu. Tak wygląda tu putraw. Z dwa, trzy tygodnie będziemy i tu kosić powoli. Sąsiedzi o, już chcieli, już siano prawie mają, a u nas czekaliśmy, mieliśmy w poniedziałek ciąć. No ale mówię, tniemy dzisiaj, pogoda coś się chmurzy, ale to zawsze kiedy wyschnie, o, widać jakie utrafia. A. Siedem, sześć może będzie belków. Znów będziemy lać gnojówę. Jak się zbierze, o, tam bociek chodzi. Może to przyniesie <laughs> hehe komuś. Bociek, bociek, przyniesie coś? Chyba nie, mówi. <laughs> Pożartować zawsze można. Idzie se bocian.
Mówię, trzeba pociąć, bo już trawa ładna, już drugi raz. Może ze cztery razy się zetnie. Zobaczymy, jak to będzie. W Boguszewcu to co niedawno cięliśmy, niedługo zrobimy jakieś obchody zbożów, jak wyglądają, bo niedługo żniwa. To u nas jest siódmego czerwca, tak jak ktoś mówi, będę mówił. Daty, wiadomo, filmiki z opóźnieniem dodaję. Nie codziennie, bo abym codziennie miał, to by raz, dwa i nie było. A i zresztą tak czasu też nie ma, bo to to się robi, tamto wiadomo. Wszystkiego się nie pokaże na kamerce. No a tu dziadek tyle obciął. Siewka była rzadsza, bo wypaliło. Górka jest lepsza. To za to górka nadrobi. Widzicie, jak blisko chodzi? Wcale się nie boi. Ten bociek odważny. Wam powiem, że się nie boi niczego. Żabki se bierze. No już tutaj górka już jest ścięta. Bociek cały czas chodzi tu po mnie blisko, żaby wyjadać jakieś inne robaki. No i tu już dziadek też prawie kończył, zostało w tamtą i z powrotem, tu już odciął od zboża. Więc się zbieramy, idziemy w tamtą stronę. Trawę dla królików muszę wziąć, bo króliki kupiłem. Wiadomo, dwa małe do pochowania i potem się zabije na sos, czy tam jak tam. Czy niektórzy pasztet robią, to zależy. No. O, kartofle wam pokażę, jak wyglądają. Wam powiem, że pyry ładnie już podrosły. O, ładnie rosną. Woda, zobaczcie. Tak u nas padało teraz. Ostatnio. Teraz to by... O, normalnie się wszystko... O, aż wpada. No i trochę przyrośnięte zielsko, ale były redlone parę dni temu. Nic nie nagrywałem, bo dziadek relił, a mnie nie było akurat w tym czasie. No tak wyglądam. Jeszcze stonki wam powiem nie ma. Nie widać. Dobra, mam telefon, za, yy, za chwilę się widzimy. Jedziemy, ściąłem, teraz dziadek ściął. Jedziemy do garażu. Coś się chmurzy, może popada. Nie wiadomo. Mówię, wprowadzaj przy kosiarce nóż. Wyleciał.
Zobaczyliśmy, ale znalazłem ten nóż, bo tutaj zaraz jak zaczynaliśmy. I podejrzewam, że ten co trzyma, jak to się nazywa, to nóż ten taki bolec, jak to to nazwać, to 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 właśnie się wzięło i zgiął, zgiął się jakby, no nie wiem. Trzeba to zaraz sprawdzimy, zobaczymy. Ale to już nie będę nic z tego nagrywał. Co tam nagrywać wam? Mam nadzieję, że odcinek wam się taki z koszenia spodoba, że wam się nie znudzą stale. Bo stale koszę i koszę. Ci gnojówę wożę. Ale staram się wam trochę coś innego, co robimy też dograć, ale no to wiecie. Co się da, to wam nagrywam. Ledwo ci wam powiem, że z tymi widłami się mieści do garażu. O kurde. Zgas. Ledwiutko, ledwiutko, ale... O, dobra. Dojeżdżam do samego końca. I tak go zostawiam i się mieści spokojnie. Bo na prosto już wiadomo, że nie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w następnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa, do zobaczenia.